Siemacie, cześć, cześć, cześć kochani. Witam Was we vlogu. U mnie na kanale raczej tych vlogów no nie widzicie. U mnie to jakieś takie bardziej taki Adam Słodowy, zrób to sam. Dla tych, co nie wiedzą, to taki pan, który tam robił różne rzeczy i tam naprawiał, konstruował na przykład samochodziki, tam inne jakieś takie, no taki ogólnie, no fachowiec, o, że tak wam powiem. Słuchajcie, to dlaczego ja się dzisiaj tutaj zjawiam, mogę pokusić się o to, że jest to tytuł, że tak powiem, tak nazwę Lidl reklamacja, ale najpierw takie wprowadzenie. Jakiś czas temu miałem przyjemność, a raczej nieprzyjemność uczestniczyć przez 2 miesiące, w których to MediaMarkt i Samsung zwodzili moją żonę, co jest Czerwcową Lenkę, na której kanał Was zapraszam, tam jest cała ta akcja opisana, jak Samsung i MediaMarkt zwodzi swoich klientów, którzy no, z racji tego, że kupili telefon, a który później w ramach tych funkcji, które tam miał zapisane, no jedna z tych funkcji nie działała poprawnie. Co to było, to ja już to zostawiam, nie wiem, Panu Bogu, bo oni do tego nie doszli. 3 razy naprawiali, 3 razy nie naprawili, raz zapomnieli notatki z naprawy. W końcu, koniec końców, udało się odzyskać, że tak powiem, ekwiwalent pieniężny, za który nabyliśmy następny telefon. Oczywiście zaproponowaliśmy, że będziemy mogli większy zakup zrobić za większą kwotę, no, żeby też nie byli oni stratni, chociaż wiadomo, za takie jakieś takie to powinni odpowiadać problemy, a nie, że tam, wiecie. Czas, tu myszka mi powiedziała, że tam do niej, myszka, Czesława Lenka powiedziała mi, że jej tam zwrócili uwagę, że to klient powinien wszystko wiedzieć, a nie tam, że tego. No ja nie wiem, czy klient, jeśli się coś kupuje, to się ponosi, wiadomo, sprzedaje, przepraszam, to się ponosi za to odpowiedzialność, nie? No. Chyba że kota w worku kupujemy, no to wtedy wiadomo. Konie, a ja zjawiam się, a i telefon się udało nowy odzyskać i tego, nie? Jest gitarka. A ja z racji tego, że Lidl Reklamacja taki z tytułu filmu. Zjawiam się u was z piłą szablastą. Z piłą szablastą. Co się popsuło, to wam powiem później. Ale zobaczymy, jak Lidl rozwiązał reklamację moją, nie? Patrzcie. Ja wysłałem też w pudełku. No i zobaczymy, jak Lidl rozwiązał moją reklamację, nie? No to co, rozpakowujemy, nie? Popatrzmy to. Cudo. Taśma zaklejona. No, konkretnie. Zaraz. Naprawdę, to jakby tu się ktoś miał włamać do tego pudełka. Dobra, tutaj tak po chłopsku zrobimy. No i także widzicie. Ogólnie z tymi reklamacjami to trzeba uważać, no. Króca bomba, bo powiem wam, że nie lubię takiego czegoś. Albo się, wiecie, albo ktoś coś sprzedaje, albo się modli o to, żeby broń Boże ktoś się później do niego nie zjawił, nie? Ja to chcę tak, wiecie, dyplomatycznie to otworzyć. Bo jak się okaże, że mi przysłali z powrotem nienaprawione, no to wolę, wiecie, żeby to później można było zapakować, a nie tak, że na ura, dawaj, pierot. Także, no lipa, lipa, lipa Samsung. Miałem Samsunga za jakąś taką firmę, no ale nie wiem. Patrzmy to. Pieron. No zobaczymy. O, pismo przewodnie wypadło. Pismo przewodnie. I w piśmie co się znajduje? O. Niniejszym informujemy, że list przewozowy z potwierdzeniem reklamacji w przypadku nadania innego numeru artykuł jest objęty dalszą gwarancją. List przewozowy. I co, naprawili czy nie? Jak wy to myślicie? Naprawdę, jak przed włamaniem jakimś konkretnym. Ech. Jakby to powiedział Janek Jałki-Pałki z Czterech Pancerzy. Pałki, pałki. Naprawili czy nie? Jak stawiacie? Czy następny, czy będę się bujał? Następny serial nakręcę. Tak jak Czerwcowa Lenka.
Dali co? To mi dali. Ale przedmiotem reklamacji była piła szablasta. Nic tu więcej nie ma. Tak jest. Bęben, w którym znajdowała się szczęśliwa piła szablasta, jest pusty. Bęben wraca, że tak powiem, pudełko wraca dalszego, w razie czego wysłania. Stwierdzam nowość piły szablastej. Patrzcie. Więc tu widać, że tu... Jak myślicie, ona jest chyba, to jest nowa piła szablasta. No popatrzmy. Pocieszmy się. Zaraz tu tak trochę tym palcem tak robię. Ale rozumiecie, tym, wiecie, tym obraźliwym palcem. Bo powód jest taki, że drzazga mi w ten wskazujący wlazła i... Aj, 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 aj. Szybko, żeby taśma, bo szkoda taśmy, wiecie. W PRL-u. Szybko, szybko graj tą scenę, bo taśmy szkoda. Dobra, a dobrze zagrałeś? Nie, dobra, taśmy szkoda. Dobra, patrzmy. Przedmiotem naprawy był tutaj ten mechanizm, który po zamontowaniu tutaj ostrza, które odpowiadało za cięcie, ten mechanizm, gdy te ostrze wchodziło w dany element, który chcieliśmy przeciąć, czy też produkt, płytę na przykład biurową, to tutaj się ślizgało, tu się ślizgało i powstawał taki pisk, więcej piszczało niż cięło, nie? Także no. I zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Idę po ostrze. Zaraz zobaczymy, jak oni to naprawili. To jest po prostu według mnie nowa ta, nie? No ale zobaczymy zaraz. Bo to właśnie o to chodzi, nie?
Na pochwałę zaraz zobaczymy, czy Lidl zasłużył, czy nie. Czy to ja powinienem nalane dostać. Otóż już wróciłem. Mam ze sobą ostrze do cięcia. Zaraz to zamontujemy. Tak? Mamy zamontowane. No i teraz patrzmy. Tutaj jak łapałem, takim pierwszym testem, zaraz wam pokażę, czekajcie. O, tu łapałem i tutaj taki pisk następował. Widzicie? Nie ma lipy, jest naprawione. Teraz zobaczcie, jaka jest różnica w naprawie, w podejściu do reklamacji. Tam kompletnie w D mają, a tu normalnie nową maszynę dali. I nie ma żadnego bujania się, udowadniania, że to było tak, a nie inaczej, a to. Także Lidlu, bardzo Ci dziękuję. Nie potraktowałeś mnie po prostu jak idioty kompletnego. Tak jak to ma miejsce tam, gdzie byliśmy właśnie, nie? Gdzie wam powiedziałem. Przed Samsungiem to powiem wam, jak będę chciał coś kupić, będę się zastanawiał, naprawdę. Proszę o rozłożenie danego chyba elementu na elementy pierwsze, nie wiem, do huty. <laughs> Nie, żartuję. Ale będę się naprawdę zastanawiał teraz przed Samsungiem. Jak takie mają podejście, bez sensu w ogóle. Ja ze swojej strony cieszę się bardzo, że Lidl tak mnie potraktował. Szacuneczek. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, nie zróbcie sobie sami krzywdy. Cześć.